Jak filtrować dane w Excelu? Tutaj mamy w arkuszu przykładowe dane. Żeby je przefiltrować, musimy pójść do zakładki dane w górnym pasku Excela. Oznaczamy obszar, który chcemy filtrować tak w ten sposób. Możemy zrobić to też tak, czyli zaznaczając same nagłówki i klikamy filtruj. Wtedy przy każdym, przy każdej nazwie nagłówka kolumny pokaże nam się ikona filtru. I to, co ona robi, to grupuje nam wartości po danej kategorii, czyli jeżeli są takie same. Czyli widzimy tutaj na przykład, gdzie jest format daty, mamy grupy zrobione po, po dacie. To jest dość wygodne, bo można w ten sposób sobie, tu, tu jest tak jakby jeszcze wewnątrz miesiąca filtr na dni. Więc możemy sobie wybra-, wybrać przykładowo trzeci marzec. I wyskoczyła nam tu jedna pozycja. Klikamy wyczyść filtr, wtedy resetuje tak jakby nam filtr wszystkie nasze działania. I teraz mamy pełen zakres danych. Tutaj jest takie pole zaznacz wszystko i możemy je kliknąć lub odklikać. I, i, i w zależności od tego tak będziemy mieli pofiltrowane dane. Tutaj przykładowo po, po trzecim dniu stycznia. Czyścimy filtr. Na ilości możemy zrobić coś takiego, czyli tutaj w filtrze wybieramy filtrowanie warunkowe. Czyli tak jak widzicie, warunek to jest nazwa, czyli między, mniejsze niż lub równe, równa się, nie równa się, poniżej średniej, czyli tu mamy różne warunki. Zróbmy równa się i widzimy, że mamy wartość dwadzieścia pięć. Klikamy dwadzieścia pięć i mamy pofiltrowane dane po wartościach, gdzie jest tylko dwadzieścia pięć. Czyścimy filtr. Teraz Wam pokażę inny, załóżmy większe niż dziesięć. I mamy wszystkie wiersze. Widzicie tutaj, jeżeli jest filtr założony na danych, po lewej stronie, gdzie jest numer wiersza, będziemy ten numer wiersza mieć oznaczony ciemnym niebieskim kolorem. Jeżeli filtr jest dodany, ale nie ma wrzuconego żadnego warunku, wtedy widzicie, tutaj jest po prostu numer wiersza jest, ma kolor ciemnoszary. Czyli tutaj, załóżmy, gdy pracujecie na większych bazach danych i tych kolumn jest trzydzieści, czasem możecie nie zauważyć jakiegoś filtra i przez to pojawiają się błędy. Warto zerknąć na lewy pasek, czy tutaj numer wiersza jest oznaczony ciemno-niebieskim kolorem. Jeśli jest, to znaczy, że w którymś miejscu jest założony po prostu filtr. Tutaj na przykładzie produktu pokażę Wam, jak filtrować ręcznie sobie po prostu, wybierając ręcznie wartości. Na przykład chcemy ryzę papieru i podkładkę, czyli robimy taki warunek, gdzie klawiatura, monitor, stojak, tablica nie, nie są ujmowane do, do, do tego filtra. I widzimy, mamy przefiltrowane dane. Możemy zrobić coś takiego, że skopiujemy kawałek tych danych, wrzucimy obok i teraz pokażę Wam, że możemy filtrować sobie część danych, czyli klikamy ten, zaznaczamy ten obszar, klikamy filtruj. Filtry dodały się automatycznie na początku tego pola jako nagłówki. I tutaj, gdy klikniemy, mamy tylko podkładkę i ryzę papieru, a tutaj dziesięć i pięćdziesiąt złotych. Czyli możemy nawet fragmenty danych sobie filtrować. Albo gdy skopiujemy sobie z głównej bazy danych jakiś wycinek, możemy sobie przefiltrować po wartościach, co znajduje się w danym wycinku. Dane możemy też filtrować po kolorze, czyli przykładowo oznaczymy ten wiersz na niebiesko, a ten na żółto. I tutaj mamy filtrowanie według kolorów. Kolor komórki. Wyskakują nam tu kolory. Wybierzmy niebieski. Będziemy mieć tylko ten wiersz, który oznaczyliśmy kolorem niebieskim. Czyścimy filtr.